W Polsce nikt nie rozumie, dlaczego z powodu sporu o pisownię na nazwisk, czy pisać Michnik czy Michnikas, ma być konflikt między państwami. To się po prostu w głowie nie mieści. To, to, to kompletnie nie, nie, niezrozumiałe. Z drugiej strony, nie ma takiego drugiego kraju w Europie, gdzie by było tyle polskich szkół, ile w, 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 w Litwie. I, i, o, I o tym w Polsce się nie mówi. Natomiast jak zaproponowano tą reformę szkolnictwa, to nagle w, w Polsce, na, na ulicach się po, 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 pojawiły jakieś manifestacje z jakimiś hasłami, jakby tutaj przyszedł do, do władzy jakiś litewski Bismarck i by pr, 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 próbował y, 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 wy, wy, wynaradawiać po Polaków. Jak to, jak to napisał bardzo inteligentnie dawny polski ambasador w Wilnie, Jan Widacki. On napisał, zdaje się, że nasz rząd ma pretensje do rządu litewskiego, że Litwini chcą relituanizować Litwę. I muszę powiedzieć, że to jest dowcipne bardzo, mądre i, i trafne.